Witajcie na kanale Po prostu Kuchnia. Dziś przygotuję jabłecznik z budyniem. Zapraszam do oglądania oraz subskrybowania mojego kanału. Będziemy potrzebować 450 g mąki pszennej, 70 g cukru pudru, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, 4 żółtka, 250 g masła, 2 czubate łyżki kakao, 2 opakowania budyniu śmietankowego z cukrem, 750 ml mleka oraz 2 kg jabłek. Mąkę mam przesianą, dosypuję do niej proszek do pieczenia, cukier puder i wszystko mieszam. I teraz będziemy zagniatać ciasto, czyli będziemy dodawać masło oraz żółtka. I do połowy ciasta dołożymy kakao. Kiedy już zagnietliśmy ciasto, zróbmy z niego kulkę. Podzielmy na dwie części. Jedną odłóżmy, drugą połączymy z kakałem. A więc ja ją rozgniatam jak najbardziej się da. I pomału łączę z kakałem. Gdy zagnietliśmy ciasta, zawijamy w folię i wkładamy do lodówki na minimum godzinę. Ciasto mamy w lodówce, tak więc zajmijmy się jabłkami. Zetrzyjmy je na tartce o grubych oczkach. Ja nie obieram ich ze skórki, tylko wyciągnę sobie środki.
Gdy starliśmy jabłka, spróbujmy je, czy są słodkie. Jeśli mamy kwaśne jabłka, możemy je dosłodzić w tej chwili. Teraz ugotujmy budyń. W szklance mleka rozpuśćmy budynie. Resztę mleka zagotujmy. Mleko zaczęło nam się gotować, a więc wlewamy do niego budyń i cały czas mieszamy do czasu zgęstnienia. Gdy budyń nam się ugotował, wyłączamy palnik i jeszcze chwilę mieszamy. Odstawiamy do wystudzenia. Budyń ma być ciepły, nie gorący. Od czasu do czasu przemieszajmy, aby nie powstał nam kożuch. Czas na złożenie ciasta. Na początku rozgrzejmy piekarnik do 180 stopni. Góra, dół, bez termoobiegu. Na spód wykładamy białe ciasto. Możemy je zetrzeć na tarce, rozwałkować albo rwać po kawałeczku, tak jak ja to zrobię. Gdy wyłożyliśmy ciasto, pora na jabłka. I wyłożmy budyń. Budyń również rozprowadźmy po całym cieście. Jeśli lubimy cynamon, mogliśmy posypać jabłka jeszcze cynamonem. Ja nie przepadam za cynamonem, więc go nie dałam. Teraz na budyń ścieramy ciemne ciasto. I tak przygotowane ciasto wstawiamy do piekarnika rozgrzanego uprzednio do 180 stopni z grzałką góra-dół, bez termoobiegu, na 1 godzinę. Po godzinie czasu wyciągłam ciasto. Nie krójmy go jeszcze, poczekajmy, aż ostygnie, aby sok z jabłek wsiąkł w ciasto. Teraz jeśli byśmy pokroili ciasto, mogłoby ono nam się rozwarstwić, rozwalić. A oto efekt końcowy. Posypałam jeszcze ciasto cukrem pudrem, żeby ładniej wyglądało. Jeśli podoba Ci się ten przepis, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał oraz nie zapomnij o dzwoneczku, aby nie przegapić kolejnych przepisów. Dziękuję.